W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pokój i dobro. Mamy marzec, już marzec. Pierwsza sobota marca. To takie już sobie wiosnę, która nadejdzie w marcu. Jest to takie wychylenie się z zimy w okres życia, w okres nowego życia. Sama przyroda i sama natura będzie nam w tym coś podpowiadała. Natomiast my wychylamy się w Wielki Post, który zacznie się za kilka dni. I chciałbym tym krótkim rozmyślaniem podpowiedzieć, jak do tego Wielkiego Postu podejść, skoro to jest kolejny, skoro już nie jeden przeżyliśmy, skoro mamy nabożeństwa, które dobrze znamy, jak Gorzkie Żale, Droga Krzyżowa, Maitri, szczególnie to nabożeństwo Drogi Krzyżowej jest takim historycznym naszym dorobkiem 50 lat, a jednocześnie doświadczeniem jedności, kiedy dostrzegamy u siebie nawzajem taką potrzebę rozmyślania. Natomiast chciałbym tutaj zadać jakby takie pytanie o chronologię, na ile my, którzy wierzymy, że Chrystus żyje, że zmartwychwstał, że wstąpił do chwały Ojca i żyje szczęściem, radością, na ile my mamy jeszcze coś dopowiedzieć i cofnąć jakby tę chronologię o czas Jego człowieczeństwa na ziemi, Ogrójec, doświadczenie cierpienia, konania, śmierci. Czy Nie powinniśmy raczej koncentrować w stałym, obecnym, który nam obiecał, że jest z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Może to źle brzmi, ale po co wracać do męki? Po co wracać do tego, co było i Chrystusa nie dotyczy? No właśnie, żeby Chrystusa poznać, żeby poznać Jego serce, które objawiało się właśnie w tej drodze do drogi krzyżowej. Całe Jego życie było taką drogą do drogi krzyżowej. I choć Piotr próbował go z tej drogi zawrócić, nie przyjdzie to nigdy na ciebie, to jednak Jezus rozróżniał, co myśli tylko człowiek, a co jest myślą Ojca. Potem ta myśl Ojca była trudną konfrontacją w Ogrójcu. Ojcze, jeśli to możliwe, to oddal ode mnie ten kielich. Smutna jest moja dusza aż do śmierci. Chodzi z Ogrójca, pozwoli uczynić z siebie ofiarę za nasze grzechy. Choć ci, którzy byli narzędziami tej okrutnej męki, nie mogli wiedzieć, że właśnie uczestniczą w samym centrum zbawienia, odkupienia. I o Jezusa Chrystusa w Jego człowieczeństwie ta chronologia potrzebowała tych wszystkich doświadczeń i nauki o krzyżu, i tego zmagania się z lękiem w Ogrójcu.
I tego przebaczenia, gdy go przybijano do krzyża, aż wreszcie wykonało się: Twoje powierzam ducha mojego. Po kolei, aż do przebitego serca, aż do wylania się ostatnich kropli i krwi i wody. I tutaj przede wszystkim powinniśmy uświadamiać sobie, do końca nas umiłował. To było ogromne cierpienie za nas. I każde rozgrzeszenie to jest właśnie ta cena ogromnego cierpienia za nas i miłości aż do końca. I właśnie tę miłość rozmyślamy. Że nie ma większej miłości jak dać życie, dać siebie samego, dać swoje życie. I z tego wniosek apostoł streści w słowach: ja w ciele moim dopełniam braki udręk Chrystusa dla dobra ciała Kościół. Dopełniam braki. Brzmi to przynajmniej zagadkowo. Rodzi się pytanie, czy czegoś zabrakło w męce Chrystusa? Czy czegoś nie wykonał, nie dopełnił? Nie, to właśnie jest ta chronologia już paschalna, spróbuję tak to nazwać. To nasze kolejne pokolenie, a każde było zaproszone do udziału nie tylko we współczuciu, w tej wyobraźni, jak cierpiał, ale coś więcej. To ten udział w miłości, która jest gotowa na wszystko, wszystko znosi.
I ostatecznie zwycięża miłość. Nigdy nie ustaje, nawet gdy serce włócznią przebite. Do tego jesteśmy zaproszeni, do takiego nabożeństwa, które nazwać pocieszaniem Jezusa. Ale to pocieszanie to nie jest tylko pochylenie się nad skrzywdzonym człowiekiem. To pocieszanie oznacza naszą troskę o Kościół moim. Dopełnia tę mękę Chrystusa dla dobra Jego ciała, jakim jest Kościół. Ja dzisiaj mam tak spojrzeć na swoją miłość do Kościoła, jak Chrystus patrzył na swoich uczniów, wiedząc, że pośle im ducha i staną się Jego mistycznym ciałem. Staną się Kościołem, duchem z ducha. I właśnie dlatego każde pokolenie w Kościele może być tym Kościołem, który z martwych wstaje przez miłość. Stajemy się żywym Kościołem, jeśli umieramy sami sobie, jeżeli umiemy zaprzeć się siebie. I to miałaby być taka podstawowa fundacja na Wielki Post. Jak najwięcej zapomnieć o sobie, o swoich planach, o swoich różnych działaniach, może czasem nawet bardzo szlachetnych, ale na ile potrafimy zapomnieć o sobie, by skoncentrować się na miłości serca Jezusowego. By wciąż kontemplować tę miłość, która dopełnia się w każdym odruchu, która dopełnia się w każdym dźwiganiu się na gwoździach.
To wszystko jest możliwe dla tych, którzy chcą przyjąć łaskę, którzy chcą tę miłość Chrystusa uobecniać, by męka Chrystusa nie była tylko faktem z przeszłości. Zwracamy się więc do Chrystusa żywego, zmartwychwstałego, w pełni szczęśliwego, aby dał nam łaskę tej Paschy, abyśmy właśnie przechodzili z wiosny, z zimy do wiosny, abyśmy przechodzili do nowego życia, abyśmy umierali grzechowi, a jednocześnie by Chrystus mógł w nas żyć. Niech ta miłość w misterium paschalnym będzie dla nas takim kroczeniem aż do Triduum Paschalnego, aż do tego doświadczenia. Każdy z nas wspomni swój własny chrzest i w tym chrzcie odnajdzie właśnie zanurzenie w śmierci i zanurzenie w zmartwychwstaniu. Zanurzamy się w śmierć Chrystusa. Tu trzeba podkreślić, nie w śmierć Adama, który umarł, bo musiał umrzeć jako człowiek. My zanurzamy się w śmierć Chrystusa, którą wybieramy. Taką śmierć, która jest aktem miłości, aktem ofiarowania siebie, aktem, który wychyla się w zmartwychwstanie. Chciałbym życzyć Wam wszystkim, majtrowcy, aby ten wielki post, który poprzedza nasz jubileusz, nasze złote gody majtrowskie, był jak najbardziej głęboko, jak najbardziej duchowo, abyśmy dostrzegali Ten Wielki Post jako szczególną łaskę, którą nas Bóg obdarowuje. Przyjmijmy ten Wielki Post od Boga, jakby od nowa. Przeżyjmy te dni jak takie kroczenie w głąb Bożych tajemnic. Niech Jezus pomoże nam dopełniać swojej miłości współczesne. Pokój i dobro.